Dzień dobry! W dzisiejszym wideo zobaczycie niesamowite maszyny i urządzenia w akcji. Usłyszycie między innymi o odśnieżarce, która jest w stanie przerzucić sześć tysięcy ton śniegu w ciągu godziny, niezastąpionym urządzeniu, które napełni za jednym zamachem dwadzieścia worków z piaskiem oraz o rębaku, który w ciągu pięciu sekund zamieni drzewo w zrębki. Tree Tire od firmy Big John przeznaczony jest do związywania gałęzi drzew. Maszyna przyda się zarówno do dużych, jak i do małych drzew. Dzięki temu urządzeniu nie będziecie mieli więcej problemów z ich przetransportowaniem, a gałęzie się nie połamią. Mechanizm działania maszyny jest bardzo prosty. Duży pierścień, który podkłada się pod gałęzie, stopniowo się podnosi, tym samym unosząc gałęzie w górę. W tym samym czasie specjalna owijarka kręci się dookoła drzewa i wiąże gałęzie. Pierścień, stopniowo podnosząc się do góry, zmniejsza swoją średnicę, aby nie przepuścić gałęzi. Następnie można już wykorzystać inne maszyny do pocięcia i transportu drewna. Hunklinger to nowy producent na rynku europejskim. Ten innowacyjny system układania płyt chodnikowych i kostki brukowej przeznaczony do koparek o masie od półtorej do dwóch i dwóch dziesiątych tony jest już dobrze znany na całym świecie. Urządzenie posiada uniwersalne mocowania i standardowe złącza hydrauliczne, dzięki czemu chwytaki mogą być używane z większością zarówno rodzimych, jak i zagranicznych maszyn budowlanych, w szczególności z koparkami kołowymi i gąsienicowymi, mini koparkami, z koparkoładowarkami i urządzeniami dźwignicowymi żurawiami. Zaletą tego urządzenia jest to, że chwytaki za jednym razem mogą podnieść nawet dwadzieścia cztery kostki brukowe. Analogiczna czynność zajęłaby człowiekowi co najmniej czterdzieści minut. Automatyczny modułowy transporter z napędem hydraulicznym i ładownością od stu do dwustu ton wyznacza nowy standard w zakresie obsługi ciężkiego sprzętu i kontenerów. Hydrauliczne opony i obrotowy mechanizm umożliwiają przemieszczanie się w dowolnym kierunku i w różnych warunkach.
Każda rama nośna wyposażona jest w samojezdne koła do jazdy po wąskotorowej gąsienicy wraz z synchronizowanym systemem zarządzania IntelliLift, który umożliwia bezprzewodowe sterowanie. Innymi słowy, dzięki temu urządzeniu szybko i z łatwością przetransportujecie stutonowe kontenery oraz pozostałe ładunki i ustawicie je w takich miejscach, do których nie byłby w stanie dostać się operator zwykłej maszyny do załadunków. Hydrauliczna prasa do soków to rodzaj wyciskarki, w której za pomocą ciśnienia wydobywa się z owoców i warzyw sok. W zestawie znajduje się dociskowa torba, do której wpadają wyciśnięte owoce i warzywa wraz z sokiem. Jest ona niezbędna, aby wycisnąć sok z prasy hydraulicznej. W pierwszej kolejności należy rozdrobnić wszystkie owoce i warzywa, z których chcecie zrobić sok. Następnie wszystkie zmiksowane owoce i warzywa trafiają do wcześniej przygotowanej torby. Dopiero w tym momencie uruchamia się prasa i wyciska sok. Jak widzicie, z dziewięciu kilogramów owoców i warzyw wyszło siedem i pół litra soku. To całkiem niezły wynik. Może czas pomyśleć o własnym biznesie? Z pewnością dalibyście sobie radę z porąbaniem drewna sami, bez pomocy żadnych specjalnie przeznaczonych do tego urządzeń. Ale co zrobić w sytuacji, gdy jest go bardzo dużo? Rąbać całymi dniami? W tym przypadku warto zdać się na Hydraulic Log Splitter. Podstawowymi jego elementami są tłok hydrauliczny, napęd elektryczny i specjalnie zaprojektowane łupiące ostrze. Pieniek należy umieścić między ostrzem a klinem. Następnie trzeba wcisnąć przycisk, który uruchamia silnik elektryczny. Wprowadza on w ruch siłownik hydrauliczny, który wypycha z dużą siłą drewno ku nożowi. Overasen T V tysiąc to wysokoobrotowa automatyczna odśnieżarka stworzona do odśnieżania śniegu na lotniskach. Odśnieżarka została zaprojektowana w celu odśnieżania powierzchni w trudnych warunkach atmosferycznych. W jednym przejeździe maszyna zgarnia śnieg z głębokości od jednego centymetra do dwóch metrów. Odśnieżarka posiada specjalnie zaprojektowane podwozie. Ponadto maszyna wyposażona jest w latającą kabinę, dzięki czemu kierowca może się przemieszczać od dmuchawy do przodu i do tyłu. Dzięki temu ma zapewnioną optymalną widoczność w trakcie złych warunków pogodowych.
Maszyna wyposażona jest w dwa wysokoprężne silniki o łącznej mocy tysiąca koni mechanicznych. T V tysiąc w ciągu godziny przerzuca sześć tysięcy ton śniegu na odległość trzydziestu pięciu metrów. To genialne urządzenie w ciągu jednego dnia napełni piaskiem tysiące worków. Kompaktowa ładowarka gąsienicowa nabiera piasek i żwir na coś na kształt dużej tacy z narożnymi krawędziami. Ładowarka posiada otwory na worki, które z niej zwisają. Po zanurzeniu tacy w piachu ładowarka wycofuje się, lekko opuszcza tacę i już po chwili mamy dwadzieścia worków idealnie napełnionych piaskiem. W ciągu ośmiu godzin model urządzenia z dwudziestoma workami napełni piaskiem cztery tysiące osiemset worków, a model z dwudziestoma sześcioma sześć tysięcy osiemset worków. Operator musi tylko nacisnąć jeden przycisk, aby worki spadły w dół i zostały jednocześnie związane. Jak widzicie, urządzenie to jest bardzo wydajne i proste w obsłudze. Dzięki temu bardzo szybko napełnicie worki nie tylko piaskiem, ale i innymi sypkimi materiałami. Rębak bębnowy Kesla C dziesięć sześćdziesiąt przeznaczony jest do efektywnego zrębkowania drewna opałowego, gałęzi, odpadów zrębowych, pierzynki drzew i całych pni. Olbrzymia gardziel, wysoko położony stół podawczy oraz hydrauliczne górne i dolne rolki podające znacząco ułatwiają pracę operatorowi. Rama maszyny wykonana jest z wytrzymałej stali o grubości trzydziestu milimetrów. Rębak bębnowy posiada szereg technologicznych i łatwo zdejmowalnych klap, dzięki czemu czyszczenie i konserwacja nie stanowi żadnego problemu. Mechanizm działania maszyny jest bardzo prosty. Obracająca się tarcza z nożami przerabia wkładane drewno na zrębki. Quick Trim pięćdziesiąt trzy to przenośne urządzenie do przycinania drzew. Został on opracowany przez amerykańską firmę i jest przeznaczony do przycinania gałęzi, sęków i pielęgnacji drzew w parkach i miejscach publicznych. Maszyna wyposażona jest w tarczę o średnicy sześciuset milimetrów. szesnastometrowy wysięgnik teleskopowy z łatwością da się wydłużyć lub skrócić i, co najważniejsze, nie wpływa na tempo pracy. Maszyna porusza się za pomocą napędu gąsienicowego. Główną zaletą Quick Trim pięćdziesiąt trzy jest to, że poradzi sobie w każdych warunkach. Ponadto urządzenie obraca się w miejscu i jest niezwykle zwrotne.
Firma Cattini oferuje swoim klientom szeroką gamę bezpiecznych i prostych w użyciu dźwigników Mammut. Stosuje się je do podnoszenia specjalistycznych maszyn do prac ziemnych w kamieniołomach i przemyśle mineralnym, a także w innych celach podczas prac budowlanych, a więc wszędzie tam, gdzie potrzebne są odpowiednie umiejętności i kompetencje. Dostępnych jest kilka typów dźwigników, które różnią się od siebie pojemnością, która wynosi od trzydziestu do stu pięćdziesięciu ton oraz zastosowaniem. Wszystkie modele wyposażone są w hydropneumatyczny układ regulacji i posiadają podwójne zawory spustowe dla zapewnienia najlepszej kontroli podczas podnoszenia ładunku i automatycznego opuszczania tłoka.